Kto zostanie nowym trenerem FC Barcelony? Jakiś czas temu Xavi ogłosił swoje odejście z posady trenera FC Barcelony i jak to zwykle bywa, od razu zaczęły się spekulacje. A więc dzisiaj przedstawię wam kilku kandydatów, którzy potencjalnie mogliby przejąć tą posadę po Xavim i przeanalizujemy sobie, który z nich ma największe szanse na przejęcie tej posady. A pierwszym kandydatem jest Jurgen Klopp, który też niedawno ogłosił swoje odejście z Liverpoolu. Niemiecki trener z Liverpoolu Jurgen Klopp ogłosił w piątek, że opuści klub po zakończeniu sezonu z powodu zmęczenia i wypalenia zawodowego, co z pewnością wstrząsnęło światem piłki nożnej. Czuję po prostu brak energii, to decyzja, którą wiedziałem, że kiedyś będę musiał podjąć. Po latach wspólnej pracy, przejść i emocji, moja miłość i szacunek do was tylko wzrosły. Wobec was mam jedynie szczerą wdzięczność, powiedział Klopp w specjalnym oświadczeniu klubowym. 56-letni trener po 9 latach żegna się z Anfield Road, a pytanie, jak szybko podejmie nowe wyzwania, pozostaje otwarte. Na chwilę obecną odpowiadam, że nie, jednak nie mogę tego stwierdzić z pewnością, ponieważ wcześniej nie byłem w takiej sytuacji. Co pewne, nigdy nie poprowadzę innego klubu z Anglii, zaznaczył Klopp w rozmowie z dziennikarzem The Athletic Jamesem Pearce'em. W tej chwili powrót na Anfield Road pozostaje mało prawdopodobny, ale inne rynki pozostają otwarte, a niemiecki szkoleniowiec może sięgnąć po nowe wyzwania. Według katalońskiego sportu swoje zainteresowanie Kloppem wyraził Laporta z Barcelony, który od dawna podziwia jego metody szkoleniowe. Choć to tylko spekulacje, dziennikarze z Barcelony twierdzą, że gdyby Klopp chciał podjąć taką pracę, Laporta na pewno by go przyjął. Jednak na razie zatrudnienie Kloppa przez Barcelonę pozostaje jedynie marzeniem. Niemiecki trener musi najpierw zakończyć sezon z Liverpoolem, a potem prawdopodobnie zrobić sobie przerwę. Dopiero wtedy będziemy mogli spekulować na temat jego przyszłości trenerskiej. A więc patrząc na przedstawione informacje, bardzo wątpliwe jest to, że przejmie dumę Katalonii już tego lata. Przechodzimy do drugiego trenera, ten jest trochę mniej znany, ale robi furorę w tym sezonie. Kolejnym kandydatem jest Michel, czyli obecny trener Girony, który prezentuje fenomenalną formę w obecnym sezonie. Zespół Michela zajmuje obecnie pozycję lidera La Liga. Trener ten preferuje ofensywny styl gry, co można zauważyć patrząc na bilans bramkowy Girony, ponieważ ta drużyna zdobyła aż 52 bramki, czyli najwięcej z całej ligi hiszpańskiej. Na ten moment Michel skupia się tylko i wyłącznie na jednym celu, czyli zdobycie Mistrzostwa Hiszpanii z Gironą. A niedzielne zwycięstwo nad Celtą Vigo pozwoliło drużynie zrobić kolejny krok w tym kierunku. Trener podkreślił, że to trzy bardzo ważne punkty, które zbliżają ich do europejskich pucharów. Michel nie zamierza opuścić Girony przed zakończeniem sezonu, co sprawia, że ewentualne przejęcie przez niego dumy Katalonii nie zostanie ogłoszone w najbliższym czasie. Przechodzimy do kolejnego kandydata i teraz chyba jedno z najbardziej prawdopodobnych nazwisk. Thiago Motta robi imponującą robotę w Bolonii, co w połączeniu z przeszłością w Barcelonie i kilkoma innymi czynnikami budzi spekulacje na temat jego ewentualnego przejęcia sterów po Xavim. Niemniej jednak Motta na razie skupia się na swojej pracy z Bolonią, nie angażując Się w doniesienia dotyczące ewentualnego powrotu do Barcelony. Problemy finansowe Dumy Katalonii tym bardziej kierują uwagę w stronę tego szkoleniowca, bo nie będzie on miał raczej wysokich wymagań finansowych. Motta jest wychowankiem Barcelony, spędził 6 lat w pierwszym zespole klubu w latach 2001-2007 i obecnie odnosi sukcesy jako trener w Bolonii. Jego drużyna zajmuje obiecujące miejsce tuż za strefą europejskich pucharów w Serie A, zaledwie punkt za piątą Fiorentiną. Po sobotnim remisie z AC Milanem Motta został zapytany o ewentualne związki z Barceloną, a odpowiadając na gorący temat stwierdził: powiedzieli mi, że Xavi odchodzi kilka minut temu. Czy wiąże swoją przyszłość z Barceloną? Żyję tym, co jest dzisiaj. Cieszę się moim etapem w Bolonii, skupiam się tylko na teraźniejszości. Dodatkowym atutem Motty jest fakt, że jego kontrakt z Bolonią kończy się 30 czerwca, co oznacza, że Barcelona nie musiałaby negocjować jego przenosin z innym klubem. Ostatecznie jednak pytanie o ewentualne przejęcie sterów w Barcelonie pozostaje otwarte. A więc tak jak podkreślałem wcześniej, kandydatura tego trenera jest najbardziej prawdopodobną w moich oczach, jeśli chodzi o przejęcie FC Barcelony i to właśnie tego szkoleniowca możemy zobaczyć w roli trenera Dumy Katalonii. Przechodzimy dalej, był już jeden Niemiec, czyli Jurgen Klopp, a teraz drugi, Thomas Tuchel. Thomas Tuchel obecnie pracuje jako trener Bayernu Monachium. Zespół z Bawarii zajmuje drugie miejsce w Bundeslidze, tracąc 2 punkty do lidera Bayeru Leverkusen. A przyszłość Tuchela w tym klubie będzie raczej zależała od tego, jak potoczy się pozostała część sezonu w lidze oraz Lidze Mistrzów. A więc dlaczego wymieniany jest jako potencjalny następca Xaviego? Wszystko po tym, jak niemiecki dziennikarz Sky Sports Florian Plettenberg przytoczył słowa obecnego trenera Bayernu. Ponowna praca za granicą przypadłaby mi do gustu. Hiszpanie mają niezwykłą ligę. Z mojej perspektywy i na podstawie moich doświadczeń w pracy z Hiszpanami mogę przyznać, że cechuje ich ogromna pewność siebie. Kiedy rozmawiasz z hiszpańskimi graczami, odnosisz wrażenie, że szybko nawiązujesz z nimi kontakt. Miały brzmieć słowa 50-latka. Niemiec prowadził wcześniej takie drużyny jak Chelsea, z którymi zdobył m.in. Ligę Mistrzów, czy też PSG i Borussię Dortmund, z którymi również odnosił sukcesy. Jego kandydatura na trenera Barcelony to świeży temat, więc na ewentualne wypowiedzi ze strony zarządu Barcy musimy jeszcze poczekać. Kolejny trener, który mógłby przejąć dowodzenie nad Dumą Katalonii, to Imanol Alguacil. Alfredo Martinez na łamach Sportu przedstawił fascynujące spojrzenie na potencjalnego następcę Xaviego w roli szkoleniowca Barcelony. Imanol Alguacil zdecydowanie jest jednym z najbardziej obiecujących trenerów w hiszpańskim futbolu. Jego sukcesy z Realem Sociedad charakteryzują się atrakcyjną, przyciągającą wzrok i błyskotliwą grą. Otrzymał również nagrodę za najlepszego trenera ubiegłego sezonu przyznawaną przez markę. Na tej gali spotkał się z Laportą, Deco, Pedrim i innymi przedstawicielami Barcelony, co tylko potwierdza sympatię, jaką budzi wśród nich trener Realu Sociedad. Obecnie Imanol kończy kontrakt w przyszłym sezonie W czerwcu 2025 roku, jednak nie zamyka drzwi na przyszłość. Choć jest szczęśliwy w obecnym klubie, który jest dla niego domem, zdaje sobie sprawę, że futbol to nieustanny ruch. Jest obecnie drugim najdłużej pracującym trenerem w La Liga zaraz po Cholo Simeone, a na ławce trenerskiej Ligi Hiszpańskiej spędził już 7 sezonów. Zanim trafił do Realu Sociedad, Alguacil pracował również w Akademii Młodzieżowej Realu Madryt. W tym przypadku nie ma wątpliwości, że umiejętności Alguacila są wystarczające, by poprowadzić Barcelonę. Ale jest to kolejny trener, który już pracuje w klubie, a więc na ewentualne doniesienia przejęcia przez niego Dumy Katalonii będzie trzeba poczekać. A teraz kolejny trener, trzeci już Niemiec, a jest nim Hansi Flick. Nowy kandydat na stanowisko szkoleniowca FC Barcelony według informacji dziennikarza Bilda Christiana Falka. Zespół Dumy Katalonii rozważa możliwość zatrudnienia byłego trenera Bayernu Monachium i reprezentacji Niemiec Hansiego Flicka. Flick, który pozostaje bez posady od września, gdy został zwolniony przez niemiecką federację z powodu rozczarowujących wyników, wzbudza zainteresowanie w szeregach Barcy. Według niemieckich mediów Hansi Flick jest uznawany za solidnego kandydata, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że Laporta rozważał jego zatrudnienie już w 2021 roku, zanim ostatecznie postawił na Xaviego. Niemiecki trener przeprowadził wówczas wideokonferencję z władzami FC Barcelony, jednak ostatecznie postanowił nie zaczynać pracy w tym klubie. Hansi Flick z dużym doświadczeniem z Bayernu Monachium, gdzie odnosił sukcesy, wzbudza zainteresowanie kibiców i ekspertów. Jego umiejętności trenerskie mogą przynieść nową jakość w trosce o losy Dumy Katalonii. A więc jest to jeden z nielicznych trenerów w tym zestawieniu, który obecnie nie trenuje żadnego klubu bądź reprezentacji, co zdecydowanie ułatwiłoby władzom Dumy Katalonii podpisanie z nim kontraktu. Jednak czy to właśnie ten pan za mną jest marzeniem Laporty? No szczerze wątpię. A teraz ostatni trener, ale na pewno wzbudzający największe kontrowersje ze względu na swoje zachowanie, Jose Mourinho. Ostatnio pojawiły się doniesienia medialne sugerujące możliwość zatrudnienia Jose Mourinho jako nowego trenera FC Barcelony. Portugalczyk niedawno został zwolniony z AS Romy, co skłoniło do rozważań na temat jego przyszłej drogi zawodowej. W niedzielę nawet zauważono go na lotnisku w Barcelonie, co tylko podsyca spekulacje. Mourinho to bez wątpienia jedno z najbardziej uznanych nazwisk w świecie trenerskim, a jego osiągnięcia w poprzednich klubach takich jak FC Porto, Chelsea i Real Madryt wzbudzają ogromny szacunek w środowisku piłkarskim. Pomimo trudności, jakie Portugalczyk przeżył w ostatnich latach, nadal budzi zainteresowanie wielkich klubów. Niemniej jednak nie jest pewne, czy sam Mourinho jest zainteresowany kontynuowaniem swojej kariery w Barcelonie. Według źródeł prasowych trener ten prowadzi rozmowy z innymi klubami, co sugeruje, że ma wiele opcji do wyboru. Warto jednak zachować ostrożność w interpretacji jego obecności na lotnisku w Barcelonie. Nie można wykluczyć, że ta wizyta może być jedynie częścią podróży służbowej, niekoniecznie związaną z potencjalnym zatrudnieniem w FC Barcelonie. Ostatecznie decyzja co do przyszłości Mourinho pozostaje otwarta.
A kolejne tygodnie mogą przynieść nowe informacje na ten temat. Spekulowano również, że The Special One może zostać trenerem angielskiego Newcastle, które w ostatnim czasie prezentuje gorszą formę w porównaniu do poprzedniego sezonu. A według Was, gdzie Mourinho powinien kontynuować swoją karierę trenerską? A to już wszyscy trenerzy, którzy według mnie mogliby przejąć stery Dumy Katalonii. Jest kilku kandydatów, którzy obecnie trenują swoje kluby, a niedługo kończą mi się kontrakty. Są również tacy, którzy obecnie są bezrobotni. Możecie podzielić się w komentarzach opinią, kto według Was powinien zastąpić Xaviego na ławce trenerskiej FC Barcelony. Standardowo przypominam o pozostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji, a w tym odcinku to już na tyle. Nara.